Witam Was ponownie z terenu. Słuchajcie, kolejny taki ciekawy grzybek. Akurat zobaczcie, wyrósł sobie na ścieżce praktycznie. Także widzę, że tutaj jeszcze nikt nie chodził. Kolejny ciekawy grzybek, koźlarz. Jest to koźlarz czerwony. Też bardzo smaczny grzybek. Opa, chodź tutaj. Opa, jest. Zobaczcie, o. Koźlarz czerwony, proszę bardzo. Dość charakterystyczny, prawda? Bardzo smaczny. Także zobaczcie, całkiem fajniutki, fajny grzyb. Słuchajcie, jest trochę teraz mokro w lesie, mimo że nie padało. I coś tutaj, no, wyskoczyło w lesie. Także też zobaczcie charakterystyczne cechy jego. Także to mamy słynnego koźlarza czerwonego. Nic, szukamy dalej, może coś tutaj jeszcze się uda trafić. Bardzo ciekawy grzybek i smaczny. Z rodziny borowikowatych. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, że wam przekroję koźlarza na pół. Zobaczycie, jak wygląda od środka. Prezentuje się on mianowicie tak. Zobaczcie, zdrowiutki, nie jest ani robaczywy. Także tak wygląda w środku. Tutaj jeszcze co udało się znaleźć. O, widzimy prawdziwka. To takie często duże właśnie byki są robaczywe, aczkolwiek nie muszą. No i raczej będzie zdrowiutki. Zobaczcie, jaki kapeć. Piękny, prawda? Petarda. Dobra, to już będzie w oddzielnym filmiku. Dobra. Wyłączasz, no. I kolejny koźlarz czerwony. O, jest, proszę bardzo. No, zobaczcie, że ogólnie nie padało, ale jest dużo, bardzo jest dużo rosy. Jest bardzo dużo rosy na ziemi. I te grzybki. Słuchajcie, byliśmy przed chwilą w lesie, ale no niestety <laughs> chyba z 20 samochodów, nie każdy może miał po 5 grzybów w koszyku, także to też o czym świadczy, że jest lipa. No ale niestety, słuchajcie, jak się chodzi po ziemi w lesie, to aż wszystko strzela, także taka jest suchota. A tu jeszcze jest nadzieja, że zobaczcie, no być może ten koszyk chociaż do połowy się uda nam dziś zapełnić. Także dobra, słuchajcie, nie przedłużajmy, nie ma czasu, lecimy dalej.